Witajcie moi drodzy na kolejnym moim wideo. Jak widzicie, na dzisiaj przygotowałam dla Was znowu wzór. Wzór ażurowy. Nie powiem tutaj, że to jest wzór dla początkujących. Jeżeli odważycie się to robić jako początkujący, proszę bardzo, ja będę starała się Wam zawsze pokazywać to bardzo powoli, ponieważ mój kanał przeznaczyłam w większej części dla tych z Was, którzy są początkujący. To znaczy staram się pokazywać wzory, które są łatwe, proste, jak również projekty. Projekty, które są naprawdę dla ludzi, którzy zaczynają dziergać na drutach. Jak widzicie, dzisiaj troszeczkę trudniejszy wzór, chociaż muszę od razu na początku powiedzieć, to tylko tak strasznie wygląda. Ten wzór tak strasznie wygląda. Jest w sumie bardzo ładny, bardzo ciekawy. Popatrzcie. Dziergałam, to jest prawa strona tego wzorku, tu jest lewa strona. Dziergałam go z Baby Merino Mix Dropsa. Kolor jest numer 40, to jest 100% wełny i na 50 gram mamy 175 metrów. To jest przeznaczone na druty o 3 mm. Ja robiłam 3,5 mm, wzięłam druty. Ten drut, który tu widzicie, już na sam pierwszy rzut oka jest o wiele grubszy, ale to tylko dlatego tym drutem nie dziergałam, tylko przełożyłam te oczka na ten drut, żeby lepiej Wam to tutaj rozciągnąć i pokazać. Raport. Raport na ten wzór mamy 6 oczek. 6 oczek składa się na jeden raport. Plus 3 oczka przed raportem, plus 4 oczka po raporcie. Ja może od razu na samym początku powiem, co to znaczy te 3 oczka przed i 4 po i tak dalej. A więc na samym początku, przykładowo macie 3 raporty, potrzebujecie na jakiś wasz projekt. Więc narzucacie 3 razy 6 oczek, mamy 18, plus te 3, plus 4, plus 2 brzegowe, które nigdy nie zaznaczam, nie wiem dlaczego, ale te 2 brzegowe trzeba doliczyć do tego.
A więc jeszcze raz. 3 razy 6 plus 3. Nie liczcie 3 razy 3, tylko 6 razy 3 jest 18, plus 3 21, plus 4 jest 25, plus 2 brzegowe mamy 27 oczek na 3 raporty. Robimy po narzuceniu tych oczek, robimy te 3 pierwsze oczka i później już ich nie ma. Zapominacie na ten moment dziergania pierwszego rzędu, zapominacie o nich. Robicie tylko to, co jest tutaj w tym czerwonym kwadraciku. To znaczy, robicie jeden raport do szóstego oczka, wracacie tutaj do tego momentu, robicie drugi raport, wracacie i robicie trzeci raport. Dopiero po zrobieniu tego trzeciego raportu robicie te 4 oczka, które są po raporcie i oczko ostatnie, które jest oczkiem brzegowym. W rzędach parzystych przerabiamy oczka tak, jak one schodzą z drutu, to znaczy tu, gdzie mieliśmy prawe oczka, one schodzą jako lewe oczka. I tak dalej, i tak dalej. Jesteśmy w tej chwili przykładowo w trzecim rzędzie, robimy te 3 oczka przed raportem. I znowu nie ma ich, robimy jeden raport do tego miejsca, wracamy, robimy drugi raport, wracamy, robimy trzeci raport. I dopiero po skończeniu tego trzeciego raportu, jak zrobicie to prawe oczko w trzecim raporcie, robicie te 4 oczka po raporcie. I tak dalej, i tak dalej, aż dojdziecie do końca. Do końca to znaczy do 24 rzędu, rzędu parzystego, gdzie przerabiamy oczka tak, jak one schodzą z drutu. Chciałabym tu jeszcze zaznaczyć, że będę z Wami robiła pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, przepraszam, pierwszy, trzeci, piąty, siódmy, nie, bzdura, siódmy jest prawe, pierwszy, trzeci, piąty. Rzędy parzyste będziecie przerabiać sami, tak jak oczka schodzą z drutu. Następnie mamy rząd siódmy, popatrzcie, tam przerabiamy wszystkie oczka na prawo. W rzędzie ósmym one będą schodziły wszystkie z drutu jako lewe oczka i tak też je przerabiamy. Dziewiąty, 11. są identyczne, jak widzicie tutaj. Następnie mamy 13, 15, 17 i 19 znowu jest taki sam jak siódmy, to znaczy same oczka prawe. A więc siódmy i 19 nie będę z Wami przerabiała, ponieważ to są rzędy, w których przerabiamy tylko prawe oczka. Rzędy parzyste również możecie przerabiać sami. Teraz do tych oznaczeń może. Ci, którzy z Was pierwszy raz u mnie są na moim kanale, chcieliby wiedzieć, co oznaczają. Ja przeważnie zawsze te same oznaczenia używam. A więc tu są oczka prawe. W ten sposób zaznaczam lewe oczka. To są dwa oczka razem ze skłonem na prawo. Narzuty. Dwa oczka razem ze skłonem na lewo, ale z tą kropeczką to one są przeciągane. Zaraz Wam pokażę, jak to się robi. To wszystko w trakcie roboty. I te cyferki 3 to są trzy oczka razem, również przeciągnięte. Też Wam zaraz pokażę. Ja na tą próbkę tutaj, którą dla Was zrobiłam, tak jak powiedziałam Wam, recenzję włóczki, jaką użyłam, zrobiłam 4 raporty. 4 raporty drutami o grubości 3,5 mm. I w tej chwili bez rozciągania mocnego mamy plus minus 16-17 cm. Ja tego nie naciągnęłam, a więc powiedzmy to jest 17 cm mamy tutaj. 16,5-17 cm. Jeżeli będziecie taką samą włóczką i takimi samymi grubymi drutami dziergać. Ja z Wami będę teraz robiła ten przykład dla Was, który chcę Wam pokazać. Będę robiła jeden raport, to znaczy te 3 oczka przed raportem i 4 po raporcie, plus te 6 w środku raport i 2 brzegowe mam tutaj na drucie narzucone. Ja już tutaj jeden raport na wysokość zrobiłam i jeden na szerokość już na moim kanale niemieckim, więc jak widzicie, tutaj już jest zrobiony kawałeczek. Teraz z Wami będę robiła drugi raport na wysokość. Jeden na szerokość i jeden na wysokość. Rozpoczynamy pierwszym rzędem i mamy oczko brzegowe, następnie mamy jedno oczko prawe, narzut i w tej chwili mamy już dwa oczka razem ze skłonem na lewo przeciągnięte. To znaczy jedno oczko zdejmujemy, nie przerabiamy, drugie oczko przerabiamy na prawo i to zdjęte nieprzerobione przeciągamy nad tym przerobionym.
To były te trzy oczka przed tą czerwoną linią, przed raportem i teraz rozpoczynamy raport. Jedno oczko lewe, dwa oczka razem ze skłonem na prawo. Wbijamy się tu pod przednią ściankę, pod te dwa oczka i przeciągamy włóczkę, robiąc dwa oczka razem ze skłonem na prawo. Tutaj jest bardzo dobrze widoczne, że one skłaniają się na prawo, w prawą stronę. Następnie mamy jeden narzut, jedno oczko prawe, narzut i znowu jedno zdejmujemy, nie przerabiamy. Drugie przerabiamy na prawo, to zdjęte nieprzerobione przeciągamy nad tym przerobionym, robiąc dwa oczka razem ze skłonem na lewo przeciągnięte. I kończymy kończę moją robótkę tymi czterema oczkami po raporcie, a więc to jest lewe oczko, dwa razem ze skłonem na prawo, narzut, jedno prawe i jedno brzegowe, które przerabiam na lewo. Odwracamy robótkę i tutaj robimy wszystkie oczka tak, jak one schodzą z drutu. Pamiętajcie o tym, żeby narzuty przerabiać również na lewo. W tych rzędach parzystych przerabiamy narzuty na lewo. To jest ważne, bo wtedy powstaje nam ten ażurek. Popatrzcie, tutaj miałam narzut zrobiony i ten narzut przerabiam na lewo. Tu jest lewe oczko, tu jest prawe, ponieważ w tym pierwszym rzędzie przerabiałam to oczko jako lewe i tutaj ono schodzi z drutu jako prawe. Ja tylko ten jeden parzysty rząd z Wami przerobię, żeby Wam pokazać, jak to się robi, a następnie te wszystkie parzyste możecie już przerabiać sami. Doszliśmy do trzeciego rzędu i zdejmujemy pierwsze oczko, to jest oczko brzegowe. Następnie mamy jedno oczko prawe, narzut, oczko prawe. Rozpoczynamy nasz raport. A więc mamy tą cyfrę 3. Te dwa pierwsze oczka, popatrzcie, wbijamy się tu pod przednią ściankę i przenosimy te dwa oczka, one się muszą tak skręcić tu, na prawy drut. Trzecie oczko przerabiamy na prawo. Te dwa przeniesione, zdjęte, przeciągamy nad tym jednym przerobionym. W ten sposób. Tu możecie sobie od razu to ściągnąć, poprawić. Następnie mamy jedno oczko prawe, narzut, oczko prawe, narzut, oczko prawe.
Teraz mamy trzy oczka razem znowu, a więc te dwa kolejne oczka zdejmujemy, nie przerabiamy. Następnie jedno oczko przerabiamy, te dwa zdjęte nieprzerobione przeciągamy nad tym jednym przerobionym. Robimy jedno oczko prawe, robimy narzut, znowu prawe oczko i oczko brzegowe. To był trzeci rząd, rząd czwarty przerabiamy tak, jak oczka schodzą z drutu. Jesteśmy w piątym rzędzie, rozpoczynamy oczkiem brzegowym, a następnie mamy dwa oczka prawe i jeden narzut. I znowu mamy trzy oczka razem, a więc te dwa kolejne oczka przenosimy z lewego na prawy drut, nie przerabiamy. To trzecie oczko, ja sobie tutaj tylko znowu poluźnię trochę, poluzuję to, bo za mocno robię. To trzecie oczko przerabiamy na prawo i te dwa zdjęte, nieprzerobione przeciągamy nad tym jednym przerobionym. W ten sposób. Znowu narzut, trzy oczka prawe. Raz, dwa i trzy. I narzut. I teraz są te cztery oczka po raporcie, a więc znowu mamy dwa oczka zdejmujemy, bo trzy razem będziemy robić. Jedno oczko przerabiamy na prawo, te dwa zdjęte nieprzerobione przeciągamy nad tym jednym przerobionym i wyciągamy włóczkę i robimy jedno oczko z tego. Jeden narzut, dwa prawe i oczko brzegowe, które przerabiam na lewo. To był piąty rząd, szósty przerabiacie tak, jak oczka schodzą z drutu. Siódmy rząd przerabialiśmy sami, przerobiliście sami, bo jak spojrzycie na szkic, to były tylko prawe oczka, a w rzędzie ósmym mieliśmy same lewe. Jesteśmy teraz w dziewiątym rzędzie. Dziewiąty jest taki sam jak 11, a więc robimy teraz dziewiąty, dziesiąty możecie robić sami, 11 i 12 też możecie zrobić sami i wtedy spotkamy się w 13 rzędzie. A więc robimy w tej chwili dziewiąty rząd, robimy oczko brzegowe i na samym początku mamy dwa oczka lewe. Teraz to są te trzy oczka przed raportem i jedno oczko prawe. I teraz rozpoczynamy raport. Dwa oczka prawe, Trzy oczka lewe. Raz, dwa i trzy. I jedno oczko prawe. I teraz są cztery oczka po raporcie. Dwa prawe, raz i dwa, i dwa lewe. Raz i dwa. To był dziewiąty rząd, 10. przerabiacie tak, jak oczka schodzą z drutu. I przypominam, że spotkamy się w rzędzie 13 znowu. Jesteśmy w 13 rzędzie, oczko brzegowe i do raportu mamy trzy oczka, a więc jedno jest na lewo, pierwsze, następnie mamy dwa oczka razem ze skłonem na prawo, wbijamy się tu pod przednią ściankę i wyciągamy włóczkę. I kolejny jest jeden narzut. I teraz rozpoczynamy raport oczko prawe, narzut, jedno oczko zdejmujemy, drugie przerabiamy, to zdjęte nieprzerobione przeciągamy nad tym przerobionym. Robimy jedno oczko lewe i znowu dwa oczka razem, tym razem ze skłonem na prawo i jeden narzut. I teraz po raporcie mamy jedno prawe oczko, narzut, jedno zdejmujemy, jedno przerabiamy, to zdjęte nieprzerobione przeciągamy nad tym przerobionym. Jedno lewe i oczko brzegowe. To był 13. rząd, 14. przerabiamy tak, jak oczka schodzą z drutu. Jesteśmy w 15. rzędzie, oczko brzegowe, a następnie dwa oczka, moment, żebym nie... Tak, 15. rząd. Dwa oczka razem ze skłonem na prawo. Więc wbijamy się pod przednie te dwie ścianki i przeciągamy włóczkę, robiąc dwa oczka razem ze skłonem na prawo. Jedno oczko prawe i narzut. I raport oczko prawe, narzut, oczko prawe, trzy razem. A więc te dwa pierwsze przenosimy, wbijając się tu pod przednią ściankę, przenosimy je na prawy drut. Trzecie oczko przerabiamy całkiem normalnie na prawo. Te dwa zdjęte nieprzerobione przeciągamy nad tym jednym przerobionym. Następnie mamy jedno prawe oczko i narzut. I teraz są oczka po raporcie Jedno prawe, narzut, jedno prawe, jedno zdejmujemy, kolejne przerabiamy, to zdjęte nieprzerobione przeciągamy nad tym przerobionym. Oczko brzegowe. To był 15 rząd, 16 przerabiamy tak, jak oczka schodzą z drutu. Jesteśmy w 17 rzędzie i rozpoczynamy oczkiem brzegowym, a następnie dwa oczka razem ze skłonem na prawo. Jak wbijam tą igłę prawą tutaj z tej strony, to tylko po to, żeby je troszeczkę poluzować, te oczka. I teraz przeciągamy włóczkę. Robimy narzut i jedno oczko prawe. To były te trzy oczka przed raportem, następnie mamy raport, dwa oczka prawe, narzut, dwa oczka zdejmujemy, nie przerabiamy, bez przerabiania przenosimy je na prawy drut. Trzecie oczko przerabiamy na prawo i te dwa zdjęte, nieprzerobione przeciągamy nad tym jednym przerobionym. Wyciągamy włóczkę, tutaj troszeczkę sobie poprawcie. Robimy narzut i jedno oczko prawe. Cztery oczka po raporcie, dwa prawe, narzut, jedno zdejmujemy, drugie przerabiamy, to zdjęte nieprzerobione przeciągamy nad tym przerobionym, robimy jedno oczko brzegowe na lewo. To był rząd 17, 18 przerabiamy tak jak oczka schodzą z drutu. 19 robimy same oczka prawe, to znaczy w 20 robimy wszystkie oczka lewe. I wtedy spotkamy się w 21 rzędzie. A więc jesteśmy w 21 rzędzie i 21 i 23 rząd są identyczne. Jest oczko brzegowe, następnie mamy dwa oczka prawe i jedno oczko lewe. To są te trzy oczka przed raportem. Następnie są dwa oczka lewe, raz i dwa. Kolejne trzy oczka przerabiamy na prawo i jedno oczko lewe. To był nasz raport. I te cztery oczka po raporcie robimy. Dwa lewe i dwa prawe. I oczko brzegowe. 21 rząd zakończony. I no, coś mi się tu pomieszało. I teraz 22 robimy tak, jak oczka schodzą z drutu. Bardzo proste te dwa rzędy są. Tu są dwa lewe oczka, prawe, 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 trzy lewe, 3 prawe i 2 lewe i brzegowe. To był 22, 23 robimy identycznie tak jak 21. Chciałabym Wam jeszcze tutaj szybciutko powiedzieć, ten szkic albo możecie sobie wziąć na pauzę, na stop to wideo i przepisać. Wydaje mi się, że to nie jest aż tak dużo do przepisywania. Albo mogę Wam to mailem, jeżeli maila mi przyślecie, to mogę Wam to mailem przesłać ten szkic, albo wiadomością prywatną na Facebooku. To z tym nie ma kłopotu. I ostatni rząd, 24, znowu tak jak oczka schodzą z drutu i wtedy jesteśmy już gotowi. Popatrzcie, tu gdzie schodzą prawe, robimy prawe. One były w poprzednim rzędzie jako lewe. Te, co tu schodzą jako lewe oczka, to były w poprzednim rzędzie prawymi oczkami i tak dalej, i tak dalej. Bardzo prosty wzór. Chyba za dużo Wam nie obiecałam. Widzicie, że nie jest aż taki trudny. To wszystko. Oczywiście na takim malutkim kawałeczku, nie widać tego takiego efektu, tego wzoru. Popatrzcie, w ten sposób to wygląda. Mamy tutaj pomiędzy, mamy kawałek trójkąta, prawe oczka nam widoczne są, następnie ten drugi kawałek jest widoczny jako lewe oczka. Pomiędzy mamy ten ażur i ten taki grubszy tutaj warkocz, można powiedzieć, czy warkoczyk. To są te trzy oczka, które robiliśmy razem. A więc wzór łatwy, jak również bardzo, bardzo fajny. To tyle. Chciałabym jutro Wam pokazać tą trzecią apaszkę, tą trzecią chustę, którą robiłam, w której nie widać żadnych takich pośrodku, no jak to powiedzieć, tych takich, ach, bez różnicy, jutro Wam to powiem, brakuje mi czasami słów. To jutro Wam to pokażę, tą apaszkę, jak się robi tą trzecią, którą robiłam na urlopie. No dobrze, to tyle na tą chwilę. Serdecznie Wam dziękuję za uwagę. Już w tej chwili zapraszam Was na kolejne moje wideo. Do usłyszenia, moi drodzy. Pa, na razie.